Szła na marne, bo popatrzmy się, nigdy w zasadzie na takich spotkaniach nie pada nazwa tych, którzy sprawują rządy. Popatrzmy się na tą koalicję, jak sprawuje tą władzę. No przecież zlikwidowała lekcje historii w dwóch ostatnich latach. To jak młodzież ma się uczyć patriotyzmu? Przez 45 lat za czasów PRL-u zrobić posłusznych, socjalistycznych ludzi. Teraz ta władza zabiera lekcje historii, te, które są potrzebne tej młodzieży. Tych lekcji historii nie ma. Ale co dalej się dzieje? No przecież nie. Dekomunizacja, lustracja, to wszystko nie zostało dokonane nigdy. Jakie mamy sądownictwo, jaką mamy prokuraturę, to wszyscy to widzimy. No jak długo mamy czekać, żeby tak było? Chciałem powiedzieć, że jest takie porozumienie w Krakowie o nazwie Porozumienie Organizacji Kombatanckich i Niepodległości. W tej chwili jej członkowie należą do Związku Konfederatów Polski Niepodległej i my te wszystkie oświadczenia podpisujemy, my je przygotowujemy po to, żeby ta Polska była lepsza, uczciwsza, no ale tak nie ma. Bo ja przypomnę, że przecież to nie jest tylko sprawa Warszawy, gdzie mamy te pomniki chwały Armii Czerwonej, które powinny być dawno usunięte, ale to samo jest i w Małopolsce, w Nowym Sączu, gdzie jakiś dupek, który jest prezydentem miasta i to dupek z PiSu, mówi, że nie usunie. A jeżeli się go pyta dlaczego, to odpowiada, bo nie chce. Więc ja mam do państwa taką prośbę, że może to Ministerstwo Oświaty, które usuwa to, może ten dupek z Nowego Sącza, Ryszard Nowak, potrzebuje jakiegoś kopniaka, żeby ten pomnik usunął, bo jak długo jeszcze można prosić i błagać, pisać listy, żeby panowie sędziowie byli uczciwi, żeby prokuratorzy mordercami bronią pomnika Armii Czerwonej, państwa, które już nie istnieje, przynajmniej z nazwy go nie ma. Zamiast bronić nas, to bronią. Tak nawet za komuny nie broniono. I ja mam taką prośbę do państwa, żeby wziąć sprawę w swoje ręce i coś z tym zrobić, bo nie możemy tak na to pozwalać dłużej.
Stary, mają kurwa problem.
Reliktów komunizmu. Raz na zawsze.
Potem jeszcze pół roku siedziałem w więzieniach. I dzisiaj, kiedy staję przed sądami, a mam tych spraw sądowych 6 w tej chwili, sądzą mnie ci sami sędziowie, albo ich dzieci, albo dzieci tych, którzy mnie sądzili w stanie wojennym. Czy to jest nasze państwo dzisiaj? Czy to jest państwo, o które myśmy walczyli? Czy to jest państwo, o które walczyli nasi poprzednicy? To nie jest nasze państwo. I dzisiaj, kiedy wznosimy okrzyk precz z komuną, to nie mamy na myśli tej komuny z Marksem, Engelsem i Leninem, ale mamy na myśli tę komunę, która odrzuciła ideologię, bo jej ta ideologia przeszkadzała, bo mogli co najwyżej załatwić sobie talon na Trabanta. A dzisiaj to jest komuna bez ideologii. I dlatego ten okrzyk precz z komuną jest ciągle aktualny. I dlatego dzisiaj my, patrioci, musimy zacząć od nowa.
Może mieć fałszowanie wyborów, łamanie praw człowieka i nieliczenie się przez władzę z opinią publiczną własnego narodu. Obecnie, podobnie jak wy, zmagamy się z arogancją naszych rządzących i próbami ograniczania suwerenności przez różne propagandowe, socjotechniczne i podstępne sztuczki, będące w istocie łamaniem konstytucji i obowiązującego prawa. Tylko dlatego, że tak zwane elity rządzące czują się bezkarne. Wielki protest Rosjan przeciwko arogancji Putina i Miedwiediewa jest dla nas źródłem nadziei, że jest coraz mniej miejsc w Europie, gdzie władze państwowe mogą lekceważyć opinię publiczną i dopuszczać się rzeczy haniebnych na szkodę własnych obywateli. Mamy nadzieję, że zwyciężycie, że zmusicie prezydenta Miedwiediewa i premiera Putina do powtórzenia sfałszowanych wyborów i naród rosyjski będzie miał szansę stanowić o własnym kraju. Czego wam serdecznie życzą miłujący prawdę i wolność Polacy. W tą smutną 30. rocznicę aresztowań opozycji w Wigilię wprowadzenia stanu wojennego i zduszenia Solidarności przez totalitarną władzę. Nigdy więcej dyktatury, totalitaryzmów, kneblowania wolności wypowiedzi i łamania praw obywatelskich. Niech Europa nareszcie będzie wolna od manipulacji aparatczyków i biurokratów mających tendencję do działania przeciwko własnym narodom. Niech żyje demokratyczna i praworządna Rosja, niech żyje współpraca między narodem polskim i rosyjskim na poziomie organicznym, ludzkim, a nie udawana przez rządzących, którym już dzisiaj ufać nie mamy powodu. Podpisane uczestnicy warszawskiej inwazji niepodległości.
Niech żyje wolna Polska!
Dziękujemy wam. Dobrej nocy.
Dziękuję bardzo zespołowi Kryzys, zespołowi z tamtych lat, którego nazwa ciągle jest aktualna. Kończymy już tą uroczystość. Na koniec chciałbym zaprosić pana Adama Słomkę, który jest tutaj między nami, oraz pana Ryszarda Oparę, Spiritus Movens tej imprezy, bez której tej imprezy by nie było. Zapraszam panów. Dziękuję ze swojej strony.
Szanowni Państwo, w 30. rocznicę wprowadzenia stanu wojennego trzeba sobie powiedzieć, czemu tak długo czekamy na rozliczenie tych zbrodni i tych zbrodniarzy. Dlaczego policją, prokuraturą, sądami dalej kierują zbrodniarze komunistyczni? Dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Ponieważ jesteśmy źle zorganizowani i nie jesteśmy solidarni. Od czasu Okrągłego Stołu każdy idzie osobno w tą rocznicę. I my tu robimy krok, konieczny, niezbędny krok ponad podziałami. Bo przecież różnimy się tutaj. Są kombatanci i młodzi. Są narodowcy i piłsudczycy. Ludowcy, chadecy, ludzie o różnych poglądach, o różnych życiorysach i o różnych koncepcjach Polski. Ale łączy nas wspólne poczucie, że chcemy elementarnej sprawiedliwości. I jest wielkim sukcesem, że zaczynamy tą drogę razem w tą rocznicę. I trzeba wyciągnąć dzisiaj dłoń, bo idziemy pod willę Jaruzelskiego do innych środowisk, klubów Gazety Polskiej, Solidarnej Polski, do wielu innych środowisk, żebyśmy chociaż na początek w tej prostej sprawie potrafili razem domagać się sprawiedliwości. Jeżeli pójdziemy razem i solidarnie, to tą sprawę wygramy i oczyścimy polskie instytucje, filary państwa polskiego z komunistycznych zbrodniarzy. I po to żeśmy się zebrali i dlatego zapraszamy wszystkich do przejścia na Ikara pod willę Jaruzelskiego. Razem zwyciężymy!
Kiedy w Polsce ogłaszano stan wojenny 12 grudnia 1981 roku, byłem w Australii.
Wtedy to był już 13 grudnia. Także sercem byłem w Polsce, ciałem tam. Pojechałem do Australii w poszukiwaniu wolności. Wróciłem do Polski w poszukiwaniu wolności. Ciągle tej wolności szukam. Nie będę dłużej mówił, natomiast chciałbym zaintonować nasz hymn, coś, co nas wszystkich Polaków łączy. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc dzieła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Zapraszamy na marsz.